W mojej książce dzielę się doświadczeniami rozmów z uczniami, nawet tych najbardziej trudnych, kiedy okazuje się, że jest jeden uczeń, który jest bardzo oczytany, erudycyjny i zadaje bardzo trudne pytania i wtedy właściwie staje jak na ringu. Wszyscy w klasie są obserwatorami i kto wygra, kto pokona go. I w tak, w tak, takie właśnie sytuacje są bardzo częste i dobrze się przygotować.
Przyłapujesz swojego ucznia na czytaniu Harry'ego Pottera pod ławką na lekcji religii. Książkę każesz spalić na najbliższej przerwie czy po lekcjach?
Nie, w ogóle nie każę, tylko chętnie sam przeczytam. Wszystkich tomów nie doczytałem. To nie jest żaden problem, to nie jest yy, kwestia wiary, to jest kwestia literatury. Ta książka jest dla nauczycieli, katechetów, ale też dla rodziców, którzy chcą yy, zrozumieć, czym jest współczesna katecheza w szkole, że ona się bardzo różni od ich wyobrażeń. Często jest tak, że myślą rodzice, że to jest taka lekcja, gdzie pośpiewamy z gitarą, gdzie poopowiadamy sobie o fragmentach z Biblii i to właściwie tyle. I to właściwie można byłoby zrobić w kościele. A jeżeli to ma być lekcja, no to musi dotykać trudnych tematów i musi dotykać poważnych tematów. Taki uczeń liceum powinien umieć, umieć po prostu rozmawiać z drugim człowiekiem, który niekoniecznie jest wierzący. Dlaczego ta książka jest ważna? Ponieważ zadaje trudne pytania, ponieważ otwiera dyskusję na temat, jaka właściwie ma być katecheza w dwudziestym pierwszym wieku w Polsce. Warto tak uczciwie porozmawiać bez żadnych uprzedzeń, bez żadnych swoich własnych wizji, z tak doświadczenia po prostu. Ta książka powstanie dzięki waszemu wsparciu. Pomóżcie nam ją wydać.